Siemano, witam serdecznie. Już jutro startuje Blast Rivals sezon drugi i oczywiście musimy sobie obstawić ten turniej. Jest to ostatni turniej przed Majorem, czyli przedostatni turniej Tier 1 w tym roku, więc no tutaj się wiele rzeczy może wyjaśnić na tym turnieju, chociaż w sumie nie wiem, jakie rzeczy mogą się wyjaśnić. Drużyna roku już znana, ale będzie to taki ostatni sprawdzian przed Majorem i dla Vitality, i dla Furii, które myślę, że są obecnie najlepszymi drużynami świata i zobaczymy, jakim pójdzie na tym turnieju. Oczywiście dla wszystkich wspieraków i koniecznie zostaw tą łapkę w górę, stary. Ja nie lubię prosić o te łapki, no ale jak ich nie zostawiacie, to ja muszę o nie prosić. Ostatnio poprosiłem i było dwa razy więcej niż zwykle, więc naprawdę muszę o tym pierdolić. No i przykro mi bardzo, no niestety, byście zostawiali łapki w górę, to bym o to nie pierdolił. No, a propos pierdolenia, to ja już kończę pierdolić i już zaczynamy, ale jeszcze przed tym sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne, co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze CSGO Skins podjął współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w CS-ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. Dobra, i to my tutaj mamy. Pierwszy meczyk Mongols na Passion UA. No myślę, że tutaj może być ostra dominacja ze strony Mongołów. Chociaż no Passion UA to jest byłe Complexity, jak ktoś nie wie. I ja kiedyś nagrałem film, to było po PGL Bukareszt, tym pierwszym, nie tym drugim, że Complexity wreszcie wraca na właściwe tory. Wygląda to naprawdę nieźle. No i co się stało? Wygląda to znowu bardzo średnio i bardzo przeciętnie. Po tym jak właśnie z Complexity odeszli, ale jeszcze jak grali w tym Complexity tam pod koniec też już nie było najlepiej. No i nie wiem, takie ambiwalentne podejście mam do nich, ale z pewnością bym nie obstawiał, że oni tutaj chociaż jeden mecz na tym turnieju wygrają, bo jest to zdecydowanie najsłabsza ekipa na tym turnieju. Spirit na Falcons, to będzie ciekawy meczycho, chociaż myślę, że Falcons tutaj bez, ale naprawdę bez większych problemów Spirit pokona. Spirit jest w fatalnej formie ostatnio, o czym sobie już zresztą wiele razy mówiliśmy i nie wierzę, że oni są w stanie Falcons zagrozić. W ogóle znowu jest to mecz w Chinach, a dokładniej w Hongkongu. No Hongkong to niby... Chuj wie, Hongkong to jest ciekawy przypadek akurat, bo to ani miasto, ani państwo, chuj wie co to jest. No, ale w każdym bądź razie jest to w Chinach, więc znowu mecze zaczynamy od 3 rano.
Boże, od trzeciej rano mecze. Mają te turnieje tam w Chinach, nie? Ani sobie nie pooglądasz, ani nic, bo zanim ja wstanę, to już wszystkie mecze się skończą. Nie lubię meczów w Chinach, naprawdę. No dobra, Spirit na Falcons, no myślę, że raczej bez żadnych szans. No i mamy tutaj Passion Way kontra Spirit w dolnej drabince. No i myślę, że ten mecz Spirit koniecznie musi wygrać. Naprawdę, jeśli oni przegrają na Passion Way, to będzie największa porażka drużyny Tier 1 w tym roku, mi się wydaje. Naprawdę, jeśli Spirit tutaj nie zrobi playoffów, gdzie zrobienie playoffów na tym turnieju jest tak banalne, to naprawdę, stary, no będzie wstyd, co mogę więcej powiedzieć. A tutaj to jest mecz o rozstawienie, z tego co się orientuję. Tak, jest to mecz o rozstawienie. MongolZ kontra Falcons. No Falconsi w grupach, jak wiemy, zawsze napierdalają. I czy będą w stanie najebać MongolZ? Chyba je najebali ostatnio, mi się wydaje. Nie jestem pewien, aż się upewnię, czy oni grali na siebie na IEM Chengdu. Nie, Falcons było na dole, MongolZ było u góry, więc nie grali na siebie. Ale myślę, że no MongolZ, mimo tego, że nie pokazali się źle na IEM Chengdu, no to jednak nie są już tą drużyną, którą byli jeszcze miesiąc temu, więc dałbym tutaj raczej Falcons, bo tak jak mówię, Falcons w grupach zawsze nawala. Furia na Pain. Będzie to ciekawy mecz, w którym może się bardzo wiele rzeczy wydarzyć, no bo Brazole na Brazoli to zawsze są totalne jaja i szczerze nie zdziwiłbym się, gdyby Furia ten mecz przegrała. Furia w tym roku już wiele razy przegrała na Pain. Ostatnio nawet na Majorze przegrali na Pain, nie? I Pain było w półfinale dzięki temu, więc tutaj się może wiele wydarzyć i ja chyba nawet bym tak zaryzykował, że Pain ten mecz wygra, a Furia padnie na dół, no bo tak jak mówię, Brazoli na Brazoli to tak jak Polacy na Polaków, zawsze się musi coś w takim meczu odpierdolić. Vitality na Tyloo. <laughs> No chciałbym tutaj coś więcej powiedzieć o tym meczu, żeby 8 minut wykręcić na tym filmie, ale ciężko jest <laughs> powiedzieć cokolwiek o tym meczu, bo Vitality raczej się po Tyloo przejedzie, mimo tego, że Tyloo gra na swojej rodzimej ziemi, chociaż nie, bo Tyloo to są Chiny, a nie Hongkong, wiecie jak jest, ale Vitality naprawdę bez żadnego problemu powinno Tyloo pokonać. No byłoby to dziwne, gdyby przegrali. Furia na Tyloo, no będzie to z pewnością bardzo ciekawy meczek, no wiadomo, Tyloo bardzo dobra drużyna, wygrali Fisher Playground, zresztą Furia też wygra Fisher Playground, więc no widzicie, tu wygrał Tyloo, tu wygrała Furia, więc no widzicie jakieś podobieństwo tutaj, no chyba Furia to wygra bezproblemowo. Ale w ogóle szkoda dla Tyloo, nie, że grają mecz u siebie, ale pojechali na taki turniej, gdzie ciężko będzie im cokolwiek zrobić, naprawdę. Gdyby trafili Pain w dolnej drabince, uważam, że mają szansę, żeby ten mecz wygrać, ale jeśli trafią tą Furię, to nie widzę przyszłości Tyloo, nie? <laughs> Na tym turnieju. A tutaj naprawdę dostanie się do playoffów, no ciężko nie jest, bo to jest turniej na 8 drużyn, czego 6 przechodzi do playoffów, <laughs> więc naprawdę wystarczy jeden meczyk wygrać, żeby do playoffów się dostać. No ale czy Tyloo będzie w stanie wygrać ten jeden meczyk? No będą mieli bardzo ciężko. Wiadomo, ja tutaj tą Furię na dół dałem, tak wiecie, trochę ryzykownie, że tak powiem. Nie sądzę, żeby to się wydarzyło, ale jest na to szansa, że to się wydarzy. To jest taki mecz 60 na Furię, 40 na Pain, tak bym obstawiał. Jeśli Tyloo trafi tutaj Pain, będzie miał szansę na te playoffy. Jeśli trafią Pain, mogą wygrać, na Furię raczej wątpię. No i ostatni meczyk, Pain kontra Vitality.
Również mecz, o którym chciałbym powiedzieć kurwa coś, cokolwiek, ale ciężko, bo Vitality Pain rozpierdoli w drobny mak. Ale pogdybajmy sobie, co by było, gdyby tutaj była Furia, a nie Pain, bo to byłby ciekawy meczyk, rewanż za ostatni finał na IEM Chengdu i myślę, że Vitality ten rewanż raczej by wygrało, bo wtedy w tym finale w Chengdu Vitality zdecydowanie nie było sobą i w ogóle oni na całym turnieju nie byli sobą. Ja tam widziałem statystyki, że Vitality to miało chyba tylko 43% rund w Tero, więc to jest okropny wynik. Ja jeszcze sobie to sprawdzę, bo to Statsmeister wrzucał, ale pamiętam, że tam Vitality miało okropny Tero. A nie, to jest CT rund, a nie jest CT win rund. No i tutaj Vitality 60%, no ale jak zjedziemy sobie do postów niżej, no to tutaj jest Teams Terrorant win percent, o, tak English wam powiem ładnie. No tutaj Furia 60% prawie, a Vitality 47,8. No jest to okropny wynik, bo Vitality właśnie z tego dobrego Tero słynie. Apex zawsze miał najlepsze Tero w tier 1, no a tutaj na tym turnieju widać, że nie szło. I szczerze, jak patrzę teraz na to, jak teraz patrzę na to, jak Vitality miał chujowe Tero na tym turnieju i tak jestem w szoku, że oni doszli do samego finału, to i tak już jest coś, że grając tak fatalny turniej, byli w stanie dojść jeszcze do tego finału. Ale myślę, że tutaj na Blaście Vitality może pokazać znacznie lepszą formę, bo Vitality na Blastach zawsze bardzo dobrze gra. Już teraz mogę strzelać, że Vitality ten turniej wygra. No ale czy tak będzie, zobaczymy. Vitality i Furia są w jednej grupie, więc nie trafią na siebie w playoffach, ewentualnie w finale, a to o wiele lepiej dla widowiska, nie? Gdyby trafili gdzieś na siebie po drodze. Ktoś tam może w tym finale zaskoczyć. No, Falcons? No nie, Falcons półfinał max. To wiecie, jak zawsze, Falcons Classic, no nie? Spirit? <laughs> Totalnie nie. Mongols? Totalnie nie. No jedynie bym tutaj zwycięzców upatrywał Vitality i Furii i najprawdopodobniej myślę, że taki będzie finał tego turnieju. Jest również finał tego filmu i prawdopodobnie udało mi się wbić 8 minut na tym filmie, więc jestem z siebie dumny. A jak ty jesteś też ze mnie dumny, to wbij sobie na CSGO Skinsa i doładuj sobie dyszkę, żeby wygrać jednego z tych oto skinów, stary. No i co? Słyszymy się prawdopodobnie jutro. Siemano!